Piekło. Stan potępienia, który sprawia, że nigdy nie ujrzymy już Boga, a nasze wyrzuty sumienia stają się nie do wytrzymania. O piekle wielokrotnie wspominał sam Jezus w Biblii, mówiąc o płaczu i zgrzytaniu zębów w rozpalonym piecu. Jezus głosił: tam ogień nigdy nie gaśnie, idźcie precz ode mnie przeklęci w ogień wieczny. Anioły zbiorą z królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy są nieprawi, i wrzucą ich w piec rozpalony. Miejsca podobne do wielu wyobrażeń chrześcijańskiego piekła pojawiają się też w innych wierzeniach. Już w mitologii greckiej występował Tartar, czyli najniższa, najmroczniejsza część Hadesu, gdzie winowajcy odbywali przerażającą karę za winy wobec innych ludzi i bogów. Buddyjskie i hinduskie przekazy wspominają natomiast o Narace, gdzie istnieje wiele piekielnych stref, gdzie nie tylko ogień i gorąco są karą, ale też mróz, lód i zimno. Witajcie! Od jakiegoś czasu otrzymujemy od Was wiele listów wysłanych na naszego maila. Adres oczywiście w opisie. W związku z tym dziś publikujemy kolejny, tym razem od mężczyzny, który przedstawił się po prostu jako zatroskany tata. List jest dość przykry, więc z góry uprzedzamy. Dotyczy ojca, którego córka odeszła, a on jest pewny, że dziewczyna trafiła do piekła. Zapraszamy do wysłuchania. Piszę do Was kolejny raz. Ostatnio kontaktowałem się z Wami w grudniu. Pisałem Wam, że widziałem moją córkę w snach. Pisaliście mi, że mam wziąć też pod uwagę, że są to zwykłe sny, ale już mam pewność. Moja córka odeszła ponad rok temu. Urodziła się z poważnymi problemami z sercem i miała świadomość, że musi bardzo o siebie dbać, bo może się to źle skończyć. I tak się stało. Bardzo, ale to bardzo ją kochałem. Ciężko przeżyłem jej odejście, a najgorsze, że jestem zupełnie sam i nie miałem nawet komu się wygadać i wyrzucić z siebie tego bólu, który czułem, a właściwie czuję dalej. Fakt, nie miałem z córką dużego kontaktu. Od kiedy wyjechała na studia, mało się odzywała, a do domu właściwie nie przyjeżdżała, ale i tak przeżywam, że jej nie ma. Nigdy nie wierzyłem w zjawiska paranormalne, aż do chwili, gdy córka przyszła do mnie w snach. Na początku to nie było nic szczególnego. Po prostu śniły mi się chwile, które spędziłem z nią. Jak była mała, jak dostała się na studia i bardzo cieszyła, ale z czasem to zaczęło się zmieniać w coś innego. Te sny były tak rzeczywiste i realne, jakby to działo się naprawdę. Prawdziwe apogeum przyszło jednak dopiero, gdy w czasie jednego ze snów o pierwszym dniu córki w szkole wszystko się zmieniło. Budynek jej podstawówki, który był w kolorze błękitu, nagle zaczął spływać mazią w kolorze szkarłatu. Pamiętam, że czerwone strugi płynęły bardzo powoli, wydając dźwięk syczenia, jakby były jakimiś złowrogimi wężami. W pewnej chwili szkoła zaczęła się zapadać. Moja córka krzyczała i w pewnej chwili także zaczęła się zapadać. Ja biegłem w jej stronę, chcąc ją uratować, ale nie zdążyłem. Dziewczyna zniknęła pod ziemią.
To był pierwszy taki sen. Bardzo mnie przeraził i po raz pierwszy zaniepokoił. Czy może to nie był jakiś znak? Czy może moja córka, jeśli faktycznie istnieje coś po drugiej stronie, nie potrzebuje pomocy w tym innym świecie? Takie sny zaczęły powtarzać się coraz częściej. Raz córka krzyczała, a z jej ust wychodziły obrzydliwe robaki, a innym razem widziałem, jak córka leci w powietrzu, obdarzona czarnymi skrzydłami i w pewnej chwili te skrzydła płoną, a córka zaczyna spadać. Najbardziej zapamiętałem jednak sen, jak córka tańczyła po czerwonym lodowisku, a pod lodem pływały rekiny. Coraz bardziej byłem pewny, że córka jest nieszczęśliwa w tamtym świecie. Z czasem jednak to wszystko zaczęło dziać się w rzeczywistości. W sklepie dostrzegłem moją córkę. Przebiegłem cały sklep i po drodze przewróciłem się o karton. Kiedy wstałem i ponownie spojrzałem w miejsce, gdzie wcześniej była moja córka, jej już nie było. Zaczynałem mieć coraz większe problemy z samym sobą. Czytałem wiele o świecie paranormalnym, ale też o spiskach i organizacjach, które rządzą światem. Doszło do tego, że miałem podejrzenia, że moja córka żyje, a jej odejście to tylko iluzja jakiejś organizacji. Nie wiedziałem tylko, czego oni mogli chcieć od mojej córki. Myślałem, że może czymś im podpadła, może coś zobaczyła, może była świadkiem ich spotkania, może wiedziała coś o ich przekrętach. Już sam nie wiedziałem, co myśleć. Wyjaśnienie przyszło nocą w lutym, kiedy ujrzałem moją córkę w lustrze. Miała na sobie białą sukienkę, w której była u pierwszej komunii. Sukienka jednak była ubrudzona. Córka się uśmiechała i po chwili wszystko się zmieniło. Nagle zobaczyłem, że obłażą ją węże, a jej samej wyrosły dodatkowe ręce. Miała w sumie 6 rąk. Krzyknąłem, a ona zniknęła. Byłem kłębkiem nerwów. Bałem się, że zaraz znowu ujrzę moją córkę, a raczej tego demona. Zacząłem się interesować życiem mojej córki.
Jasnowidz zobaczył, to czeka Polskę w 2025 roku, nie uwierzysz. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Wcześniej wystarczyło, że powiedziała mi, że u niej wszystko w porządku, ale nie teraz. Pojechałem do jej mieszkania, pogadałem z jej znajomymi i dowiedziałem się, że moja córka nie była taką, jaką myślałem. Nie chodziła na zajęcia i każdą noc spędzała z innym mężczyzną. Zawodowo też kradła. Była w tym podobno całkiem niezła, ale to nie wszystko. Jej przyjaciółka jeszcze z dzieciństwa powiedziała mi, że moja córka była socjopatką. Nie wiedziałem tego, ale już jako młoda osoba kochała wabić małe zwierzęta i je dręczyć. Robiła pułapki i wymyślała różne pomysły, jak sprawić, że te biedne zwierzęta cierpiały. Przede wszystkim fascynowały ją robaki. Kochała wykorzystywać je, by męczyć zwierzęta. Wkładała je do buzi tym zwierzakom i tworzyła coś, co nazywała ruchomymi piaskami z robaków. Potem w tych piaskach umieszczała zwierzęta. To, co robiła, było chore. Moja córka miała też być zamieszana w zniknięcie jednej ze studentek. Tak przynajmniej twierdzi jej koleżanka. Moja córka już na pierwszym roku studiów zmieniła drastycznie swój wizerunek. Zaczęła się ubierać na czarno i niezwykle wyzywająco.
Kazała też zwracać się do siebie nie po imieniu, a pod pseudonimem Hekate. Jedna dziewczyna wyśmiała to imię i po kilku dniach podobno wyjechała do domu. Zostawiła uczelnię i wyjechała. Zostawiła list, jednak jej koleżanka jest pewna, że to nie ona go napisała, bo nie był to jej charakter pisma, a moja córka chwilę po jej wyjeździe zaczęła przychodzić na zajęcia w jej ciuchach i wystrojona jej biżuterią. Byłem przerażony tym, czego dowiedziałem się o swojej córce, a do tego te sny zaczęły być coraz straszniejsze. Widziałem dziwnych, nienaturalnie ogromnych ludzi, którzy chodzili po jaskiniach krzycząc i błagając o uwolnienie. Widziałem ludzi przywiązanych do skał. Widziałem kobiety, które wdrapywały się po ścianie z ognia. Widziałem mężczyzn, którzy wtaczali ogromne ciężary i tracili przytomność z wyczerpania. Nad tym wszystkim czuwało coś wielkiego. Nie wiem, co to było, było ogromne. Jeszcze większe od tych dużych ludzi. Wyglądało trochę jak kot z głową aligatora, wydawało dźwięk wycia niczym wilk. I wtedy ujrzałem ją. To była moja córka, a raczej jej posąg. Widziałem jednak, że to nie żaden przedmiot, a rzeczywiście moja córka. Czułem jej ból, ona była tym posągiem. Po policzkach spływały jej łzy. Miała pozostać posągiem już na zawsze, choć czuła głód, czuła pragnienie i widziała wszystko, co się dzieje wokół niej. Na szczęście szybko się obudziłem z tego koszmaru i wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale zobaczyłem mojego czarnego psa, który stał nade mną. Wpatrywał się we mnie. Wystraszyłem się, chciałem zejść z łóżka, ale czułem, że on wtedy na mnie się rzuci. Ale nagle się uspokoił i położył, po czym zasnął. Teraz jest trochę lepiej. Pewnie to głupie, ale jestem pewny, że moja córka jest w piekle. Cierpię z tego powodu i modlę się każdego dnia, by Bóg przebaczył jej wszelkie winy. Jednak mam też wyrzuty sumienia, bo cierpię z powodu córki, a jednocześnie bardzo się cieszę, że te sny i te wszystkie wydarzenia zaczęły ustępować.
Jasnowidz zobaczył, to czeka Polskę w 2025 roku, nie uwierzysz. Link do filmiku na ten temat w opisie.